Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Rege. Komiks, za który odpowiada duet Odija i Stefaniec, są to autorzy, których raczej przedstawiać nie trzeba. Przede wszystkim właśnie stworzyli świetną serię, serię Bardo, tak, nazwijmy to w ten sposób, czyli miejsca tak naprawdę, w którym toczy się akcja tej, ja bym użył określenia trochę cyberpunkowej, trochę science fiction, trochę post-apo miejsca, bo to wszystko gdzieś tam się troszeczkę ze sobą plącze. Oczywiście jest to jak na obecną chwilę trylogia. Pierwszym komiksem było komiks o nazwie Stolp, drugi to Rita, a trzeci właśnie Rege. Nie mylić z muzyką reggae, nie. Każda z tych nazw to jest tak naprawdę imię jednego z bohaterów, tych bardziej głównych, jak nie głównych bohaterów, którzy właśnie pojawiają się tutaj w tej serii. O czym jest Rege? Przede wszystkim, żeby więcej można było powiedzieć, trzeba byłoby się przede wszystkim cofnąć do historii poprzedniejszych tomów, które ja oczywiście znam, czytałem i tutaj właśnie mam możliwość kontynuowania. Pragnę dodać, że komiks został ufundowany no, poprzez Kickstarter między innymi. Była zbiórka, gdyż tak jak wydawca stwierdził, jest to na tyle dobra pozycja, ażeby warto było właśnie w ten sposób ją wesprzeć i to jest prawda. Tutaj naprawdę artyści wspinają się na wyżyny, bo o ile pierwszy tom był ok, drugi całkiem spoko, to trzeci jak najbardziej mnie zaskoczył. O wiele bardziej niż poprzedniejsze, które czytałem i sam kunszt artystów tutaj został bardzo dobrze przedstawiony. Przede wszystkim rysunki. No to jest totalny mindfuck i powiem wam szczerze, że wygląda to rewelacyjnie. Sama już okładka pokazuje no coś naprawdę niesamowitego. Klimatyczne miejsce, troszeczkę takie rodem bym powiedział z Azji, gdzieś Hongkong, Tokio, czyli jakieś takie blokowiska, dużo kabli, tego wszystkiego idzie tu w górę, tu jakieś dodatkowe, nie wiem, reklamy powiedzmy, jeszcze brakuje tylko, żeby tutaj światła te takie były, więc nawet troszeczkę właśnie takie, jak wspomniałem, cyberpunkowe. Oczywiście komiks został wydany przez wydawnictwo Timof, jest to powiększony format, zresztą bardzo ładne wydanie, tutaj bez dwóch zdań, no jest to wysoka półka jakości, więc nie można powiedzieć raczej nic złego. To też jest coś charakterystycznego, ale o tym wam nie będę mówił nic. Musielibyście sami przeczytać Podpowiem Wam, że może to na przykład jest jakieś oko, ale to chyba tylko tyle, co chciałbym Wam wspomnieć. Cena okładkowa sto dwadzieścia sześć złotych. Oczywiście możemy go kupić troszeczkę taniej. Gdybyście chcieli, to od razu mówię, na dole w opisie jest link. Fanów Odija i Stefańca raczej nie trzeba tutaj namawiać, a ktoś, kto po prostu chciałby przeczytać niezły komiks, tym bardziej będzie zadowolony. Oczywiście tym długim wstępniakiem zajrzyjmy do środka. Komiks, a właśnie tutaj jeszcze mogę Wam pokazać w ten sposób, możecie sobie przeczytać naszych <laughs> artystów. Dan Ratus i Rat Stef. Ciekawie, ciekawie. Ale wracając do samej historii, powiem szczerze, że ona na swój sposób jest złożona i tak jak mówię, musiałbym sięgać wstecz, aby Wam troszeczkę więcej na ten temat powiedzieć, a nie chcę tego robić. Może za jakiś czas zrobię z tego materiału najlepsze komiksowe serie. Kto wie. Generalnie rzecz biorąc, historia zaczyna się pewną taką troszeczkę baśnią, może ludową, jeżeli chodzi o tamten świat, o pewnym drzewie, który jest atakowany przez grzyba, przez no, toczącą się na swój sposób chorobę. Jest oczywiście podstarzały król oraz jego młodszy syn, młodszy, no po prostu syn, który rusza właśnie na konfrontację ze złem, jakie spotkało ten świat. Bardo. Przede wszystkim zauważmy, jakie to są piękne całostronicowe rysunki, które pokazują nam się tutaj i otwierają całą tą historię, kontynuację tej historii. Po całym tym zajściu oczywiście dochodzi do tego, że król w chwili zaraz kiedy jego syn poszedł na tą, nazwijmy to wojnę, ze zgryzoty, smutku, żalu po prostu no, umarł, nazwijmy to tak po macoszemu. No i syn wraca, oczywiście zasiada na tronie ojca i po prostu przejmuje jego spuściznę. Następnie akcja przenosi nas do faktycznego świata Bardo, gdzie widzimy małego chłopca. Nie wiemy jeszcze w pierwszych, że tak powiem, tych kadrach, kim on jest, ale mogę wam powiedzieć, że jest to istotna osoba, bardzo wręcz bym powiedział istotna. Może ktoś bardziej spostrzegawczy z tego, co do tej pory powiedziałem, będzie wiedział, co mam na myśli. Oraz jego rodzice. Rodzice, którzy, tu mnie to trochę zaskoczyło, wręczają mu niesamowity <laughs> prezent. Jest to balon, balon, który takie gdzieś na różnych festynach się robi, prawda? I ten balon naprawdę będzie, no, pojawiał się tutaj jeszcze w późniejszym etapie. No ciekawy, ciekawy zabieg. To tylko pokazuje dziwność tego świata. Przede wszystkim to, że mm, No tutaj to wygląda zupełnie inaczej niż moglibyśmy sobie wyobrazić. Ta postać, która też już się wcześniej pojawiała, pewien naukowiec, nazwijmy to w ten sposób, pozostawię to troszeczkę owiane nutką tajemnicy, nie będę zdradzał jego tożsamości. Jest to też osoba bardzo istotna, jeżeli chodzi o losy Bardo i tutaj mówimy na przykład o klonowaniu, które daje nam dwa lata. Tu trochę mówię do Was półsłówkami, abyście wyłapywali sobie pewne elementy, bo mówię, fabuła jest lekko poschizowana, ale powiem szczerze, że ona mnie kupiła. Jest Lepiej mi się to czytało, ten trzeci tom szczególnie, niż te wcześniejsze. Mówię, mam wrażenie, że duet Odija Stefaniec z każdym tomem po prostu się rozkręcają i dają nam coraz lepsze po prostu materiał. Materiał, który sami stworzyli, materiał źródłowy, który był dla nich jakąś tam, powiedzmy, może inspiracją i to właśnie daje niesamowitą frajdę z czytania. Przede wszystkim warto wspomnieć, jeżeli cofniemy się tutaj troszeczkę do tyłu, że spójrzcie na chłopca i jego zęby. Jest to rodzina, albo może inaczej, ja bym użył określenia chyba najlepiej by mi pasowało kasta szczurowatych takich. No i właśnie jego ojciec tutaj widzimy, jest ceremonia przejęcia e, przysłowiowej władzy nad Bardo. Bardo oczywiście jest toczone tym grzybem, tą chorobą, są problemy wszelkiej maści, nie tylko polityczne, ale i takie pospolite, zwykłe, czyli mimo wszystko tu trochę właśnie taka namiastka tego cyberpunka dla mnie jak najbardziej jest. I to mi się podoba. Nasz oczywiście tajemniczy doktor, tak jak wspomniałem, jest bardzo istotną postacią dla fabuły, gdyż właśnie z ramienia nowej władzy, rządzącej władzy, tworzyć ma klony. Klony, które mają zastąpić drukowane tak jakby postacie, elementy, komponenty, jakby to nie nazwać, gdyż no, w mieście jest duży problem, jeżeli mówimy właśnie o zdrowie, o żywność w ogóle i to wszystko ma naprawdę istotny wpływ dla całokształtu. Oczywiście nowa władza, ta przyjmijmy, jak nazwałem, szczurowata, bardzo, ale to bardzo mm, trzyma tą stronę. Chce ludziom uzmysłowić, że to, co robi, jest dobre. Do tego stopnia, że porywają, znaczy porywają, to jest może złe określenie, w świetle ich przepisów prawa i myśli, gdzie w telewizji nawet to jest poruszane, po prostu biorą dzieci na dwa lata pod swoją opiekę w tak naprawdę nie do końca wyjaśnionych przyczyn dla samego otoczenia ludzi, dla rodziców, którzy cierpią niesamowicie. Jednym z takich właśnie osób jest pewna młoda kobieta, która prosi naszego tytułowego stolpa, jeżeli mówimy o tom pierwszy, o pomoc. O pomoc w odzyskaniu swojej córki, gdyż oni dostają po prostu, użyjmy określenia, tanie zamienniki na zasadzie takich trochę, ja bym powiedział, hologramów, jakichś, nie wiem, Takie maskotki trochę do zabawy. No, maskotki do zabawy, gdzie tu jakoś tak niezbyt akurat to do końca mnie cieszy, jak jest tutaj przedstawione w tym sensie negatywnym dla nie samego komiksu, tylko dla samej tej fabuły, że w taki prosty i wręcz głupi sposób, właśnie o tym mówię, pokazują to społeczeństwu. Społeczeństwu, które no, traci dziecko, dostają takiego właśnie zamiennika i niby to ma być coś wspaniałego. Tutaj widzicie, jak jest przerysowane, skarykaturowane wręcz to przedstawienie, ta reklama tego. No i niestety tak to wygląda tutaj. Oczywiście jest taki, użyjmy określenia, ruch oporu, który jak najbardziej chce się temu przeciwstawić, tylko nie do końca mu się to udaje. Oczywiście władza trzyma się mocno. No i zobaczymy, jak z tym będzie. Oczywiście wracając do samego Stolpa, ważna jest tutaj informacja tego typu, że przede wszystkim spójrzcie, piękne są te rysunki, naprawdę tu jest, no tak jak wspomniałem, totalny mindfuck i no bardzo mi się to podoba. Ale wracając właśnie do tytułowego Stolpa, pamiętacie okładkę? Jest to osoba, która podejmuje się tego zadania, o którym wspominałem wcześniej, czyli uratowania tego dzieci, dziecka i w wyniku całego w ogóle tego zamieszania sam, ukrywając dziecko, które ma z bardzo też istotną postacią, jak tutaj jest fabularnie wyjaśnione, ja wam oczywiście tego nie zdradzę, wpada po prostu w kłopoty, w kłopoty, które zmuszają go do pewnego, wręcz bym powiedział, no, na swój sposób chyba niewybaczalnego czynu. Jaki? Ja oczywiście też tutaj się powstrzymam, staram się wam to wszystko tak bardziej ogólnikowo, aczkolwiek nie do końca się da. Sam komiks, mówię, zaskoczył mnie bardzo pozytywnie. Pierwszy i drugi, tak jak mówię, był ok. Tutaj oczekiwałem, że po prostu dalej będzie ok, a duet Odija Stefaniec wspięli się po prostu na wyższy poziom i tylko zaostrzyli mój apetyt na tom kolejny, który będę z niecierpliwością wyczekiwał. Tyle jeżeli chodzi o to, nie będę się może już dalej jakoś specjalnie Wam tutaj zagłębiał i zdradzał. Tutaj oczywiście troszeczkę jakichś takich dodatkowych bonusików malutkich jest i na tym po prostu to zakończmy. Także mówię, Rege, Odija Stefaniec, brawo, daliście panowie radę. Tak jak mówię, taki poziom w końcu, na jaki oczekiwałem. Było dobrze, bardzo dobrze, a teraz jest po prostu super. I ten tom mnie do tego zdecydowanie przekonał. Dlatego jeżeli Was też przekonał, oczywiście fanów, tak jak mówię, namawiać nie muszę, ale pozostałych namawiam właśnie, link w opisie, gdzie możecie sobie kupić ten komiks, gdybyście chcieli. Oczywiście zachęcam Was do tego. Zachęcam też, abyście zasubskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Zaglądajcie na stronę lubię komiksy kropka p l, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem ja z Wami się żegnam. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.